Cześć moi drodzy, witajcie w nowym filmie na moim kanale i dzisiaj będzie to film modowy. Będzie to film o takiej trochę kapsule na lato, o takiej trochę szafie kapsułowej, chociaż nie do końca, no bo wiadomo, że ja ubrań w swojej szafie mam naprawdę bardzo dużo, natomiast tutaj chciałam skupić się na rzeczach, które moim zdaniem na lato są must have, takimi, w których po pierwsze ja chodzę najczęściej, po drugie pasują wszystkie praktycznie do siebie i można zminimalizować ich ilość. Tutaj widzicie sporo tych ubrań ze względu na to, że chciałam Wam pokazać różne opcje, zamienniki i tak dalej, natomiast no spokojnie możecie zminimalizować naprawdę ilość tych rzeczy, jeśli chodzi o Waszą letnią szafę. Ja sobie zdaję sprawę, że już mamy lipiec, więc no jakby tutaj może nie każdy będzie chciał dokupować coś do swojej garderoby, natomiast też nie o to chodzi. Nie chodzi o to, żeby dokupować koniecznie coś, chyba że coś Wam się spodoba, to oczywiście, natomiast nie chodzi też o duże zakupy, tylko o to, żeby wykorzystać to, co już mamy w swojej szafie, żeby wiedzieć, jak to ze sobą łączyć i żeby stawiać raczej na lepszej jakości produkty, na mniejszą ich ilość, ale takie klasyczne, ponadczasowe, które będą nam pasowały do większości rzeczy w naszej szafie, plus no nie będą tylko na lato. Jakby ja się tutaj skupię dzisiaj na rzeczach takich pod kątem letnich stylizacji, natomiast spokojnie większość z nich, no bo nie wszystkie wiadomo, jakichś tam shortów krótkich czy sukienki letniej nie założycie w inną porę roku, natomiast większość z nich spokojnie, z powodzeniem można nosić przez większość albo i przez cały rok. Także chciałam Wam tutaj pokazać właśnie takie opcje. No i mam nadzieję, że będzie to dla Was inspiracja. Zobaczycie też z mojej perspektywy, bo tutaj podkreślam, że to jest to, na co ja stawiam właśnie w swojej garderobie obecnie, jak to wygląda, co z czym łączę i też chciałabym Wam pokazać trochę realistycznych stylizacji, natomiast zastanawiałam się, czy ten film nagrać na YouTube, czy na Instagram jako Reelsa. I zdania były mocno podzielone, troszeczkę była przewaga na YouTube, więc nagrywam, natomiast pomyślałam sobie, że większość stylizacji mogę nagrać w Reelsie, czyli tutaj pokażę Wam tylko tak częściowo stylizację, ale skupimy się na omówieniu tych rzeczy, a jeśli chodzi o stylizację, no to większość z nich zobaczycie w Reelsie. Najważniejsze moim zdaniem, jeśli chodzi o budowanie takiej swojej ponadczasowej garderoby, jest to, aby mieć różne bazy, czyli bazy jeśli chodzi o góry, bazy jeśli chodzi o doły, no i takie podstawowe, bazowe dodatki, czyli podstawowe właśnie buty, takie, które będą pasowały nam do wielu rzeczy i oczywiście jeśli chodzi o górę, no to bazą na lato będą oczywiście t-shirty, klasyczne, proste t-shirty, które możemy wystylizować i na sportowo, i na elegancko i myślę, że większość tutaj tych rzeczy właśnie jest taka, chociaż ja lubię trochę bardziej elegancki styl, No to nadal jestem też fanką takiej sportowej elegancji, czyli czegoś, co możemy połączyć na przykład z trampkami, sneakersami czy z wygodnym obuwiem. Tutaj mam akurat t-shirt, ten jest z jedwabiu marki Lovlisilk. Mam też kod rabatowy nadal aktywny właśnie na Lovlisilk, na aż minus 40% bodajże. Napiszę Wam tutaj na ekranie i kod znajdziecie również w opisie pod filmem, także zaglądajcie. A tutaj mam klasyczny bawełniany t-shirt, on jest marki M Atelier. No i tutaj też uczulam Was, żeby stawiać właśnie na dobrej jakości oddychające materiały na lato. No nie wiem jak u Was, ale ja na przykład nie cierpię czuć się zbyt ciepło w swoim ubraniu latem i ja stawiam zawsze na taki minimalizm pod kątem ubierania na siebie warstw kolejnych. Oczywiście jeśli jest chłodniej, no to też zarzucę na siebie, nie wiem, koszulę czy marynarkę i też tutaj takie opcje Wam pokażę. Natomiast ja wolę, żeby mi było troszeczkę za zimno niż za ciepło latem. Także właśnie bawełna, jedwab, jeśli chodzi o t-shirty, to będą tutaj bardzo istotne. No i kolory. Kolejna sprawa to kolory, no tutaj poruszę ten temat. Jak widzicie, u mnie tych kolorów jakichś bardzo intensywnych nie ma poza czerwienią. Ja stawiam na neutralne kolory, ponieważ one ze sobą wtedy łatwo się łączą i też nie mam problemu, że nie wiem, co mam na siebie włożyć, bo po prostu elementy w mojej szafie do siebie nie pasują. Miałam ten problem bardzo długo, bo kupowałam takie dziwne, bardzo bardziej takie <laughs> ekstremalne rzeczy, dziwne kroje, różne krzyczące wzory i okej, jeśli to Wam pasuje, jeśli lubicie taki styl, to jest okej, natomiast ja często przez to miałam właśnie problem, że nie mam co na siebie włożyć. A tutaj zobaczcie, bazowy czarny t-shirt, bazowy biały t-shirt, jeszcze bym chciała beżowy, taki nude typowo, no ale myślę, że te dwa spokojnie starczą, albo nawet możecie wybrać, jeśli wolicie jasne barwy, no to tylko jasne, jeśli wolicie ciemne jednak kolory, no to czerń będzie idealna. I kolejna moja propozycja, jeśli chodzi o górę, sorki, że tutaj delikatnie mam pognieciony ten top, natomiast są to topy na ramionczka i tutaj topy jedwabne. One też są z Lovlisilk, bo właśnie postanowiłam wprowadzić do swojej szafy coś takiego, co naprawdę jest świetne jakościowo i latem nas chłodzi, a zimą nas grzeje, także można te topy spokojnie nosić całym rokiem. I są to rzeczy, które moim zdaniem pasują dosłownie do wszystkiego, do eleganckiej stylówki z jakimiś cygaretkami czy spódnicą i do butów na obcasie, ale równie dobrze można je nosić na przykład do mom jeans czy do shortów jeansowych i też wygląda to świetnie, także no bardzo fajny element na lato. Kolejny mój must have, no to oczywiście koszula. Jestem ogromną fanką koszul.
I moim zdaniem na lato przepięknie prezentują się koszule w odcieniu błękitu i tutaj mam lnianą z Massimo Dutti i wiskozową z mojej marki Blairme. I na Blairme dla osób oglądających ten film też będę miała zniżkę na nowości, także zaglądajcie koniecznie do opisu, tam Wam podam kod. No i jeśli chodzi o tkaninę właśnie na koszulę, no to właśnie takie Wam polecam, czyli wiskoza oddychająca i len, który też cudownie przepuszcza powietrze. Oczywiście obie te tkaniny są gniotące, także no tutaj nie ma innego wyjścia. No są to takie materiały, które po prostu nie wybaczają i gniotą się tak samo jak jedwab, natomiast mi osobiście w ogóle to nie przeszkadza. Powiem Wam, że ja nawet lubię ten efekt właśnie pogniecionych tych tkanin delikatnie. Tak samo ta sukienka, którą mam na sobie, ona jest również mojej marki Blairme i ona jest też taką mieszanką właśnie naturalnych tkanin i jak ona się pogniecie, mi się na przykład bardzo podoba ten efekt. To jest właśnie taki nonszalancki, letni efekt. Także tutaj dwie do wyboru. No i oczywiście klasyka totalna latem i w ogóle całym rokiem. No nie mogło tutaj zabraknąć białej koszuli. Ja akurat mam tutaj dla Was propozycję typowo letnią, no bo nie dosyć, że to jest muślinowa, oddychająca bawełniana koszula. Ona jest również mojej marki Blairme, także jeśli wolicie z długim rękawem, no to oczywiście taka bawełniana też będzie ok, też będzie oddychała i przepuszczała powietrze, natomiast no tutaj stwierdziłam, że umieszczę właśnie tą z krótkim rękawkiem, która daje trochę bardziej taki efekt na luzie, ale nadal jest odrobinka elegancji i taką koszulę możemy sobie założyć po prostu solo, włożyć w shorty albo spodnie. Ewentualnie możemy też ją połączyć na przykład z takimi topami na ramionczka i zarzucić ją na wierzch. I to też wygląda super. Także no, jak widzicie, mamy tutaj naprawdę masę, masę przeróżnych kombinacji. To jest taka klasyka totalna, no moim zdaniem białej koszuli w szafie zabraknąć nie może. Przechodzimy do dołów i jeśli chodzi o doły, no to moim numerem 1 są spodenki, są shorty, tak jak kiedyś nosiłam tylko i wyłącznie sukienki, no to teraz latem shorty, to jest mój totalny must have. No i też tutaj mam takie klasyczne, jedne są z Zary i są to shorty w odcieniu ecru, trochę bardziej eleganckie. Niestety one są poliestrowe, także teraz jakbym kupowała, no to zdecydowanie postawiłabym na coś z lnem, albo bawełniane, albo wiskozowe, coś takiego bardziej przepuszczającego powietrze, natomiast nadal bardzo je lubię. A te drugie to są czarne shorty, takie już z naturalnej tkaniny, również mojej marki. I do nich też mamy fajną koszulę polo, także zerknijcie sobie, tworzą przepiękny komplet, ale oczywiście oddzielnie też przepięknie wyglądają z różnymi innymi rzeczami. Do nich akurat jest tutaj dołączony pasek. No i właśnie białe i czarne shorty zdecydowanie pasują do wszystkiego, co tutaj Wam pokazuję. Podoba mi się też efekt białych shortów, właśnie na przykład takich lnianych. One już tworzą taki typowo efekt bardzo na luzie, nawet założone z koszulą, taki wiecie, codzienny, luźny look, także też mi się to podoba, natomiast u mnie zdecydowanie biel i czerń ostatnio wygrywa, tutaj nie będę ukrywała. Ważne jest, żeby postawić na krój, który zasłania dobrze pośladki. No nie ma nic gorszego moim zdaniem, moim osobiście zdaniem, także tutaj się proszę nie obrażać, niż shorty, które odsłaniają pośladki albo są zbyt obcisłe. No nie wygląda to estetycznie po prostu w moim jakby spostrzeżeniu. Natomiast no wiadomo, możecie nosić co chcecie, ale jeśli chcecie wyglądać tak bardziej właśnie z klasą, ze smakiem, no to zdecydowanie lepiej postawić na shorty, które nie są obcisłe w udach i które zasłaniają pośladki. Dla mnie też bardzo ważny jest wyższy stan, taki, który zaczyna się w talii, no i właśnie te propozycje są takie. Te są troszeczkę bardziej takie właśnie na luzie. Tutaj mamy gumkę i takie wykończenie w stylu paper bag, a tutaj mamy taką bardziej elegancką wersję. No i przechodzimy do długich spodni, ponieważ na trochę chłodniejsze dni latem długie spodnie też są moim zdaniem świetne, zwłaszcza białe wyglądają przepięknie albo takie ecru, ale tutaj mam taki bardzo jasny beż, który też prezentuje się cudownie. Może je rozłożę, żeby Wam pokazać, jak one wyglądają. Pierwsze to są cygaretki. Ja uwielbiam ten model z Zary, natomiast niestety to też jest poliester, więc no tak jak mówię, teraz jakbym kolejny raz miała kupować, to też szukałabym czegoś raczej naturalnego, no bo w nich jest mi trochę ciepło, nie ukrywam, latem, natomiast uważam, że po prostu białe spodnie latem wyglądają genialne, one tworzą cały look i nieważne co założymy na górę, czy to będzie t-shirt, czy koszula, czy elegancki top, czy nie wiem, jakiś cardigan nawet zapinany, cokolwiek, zawsze ten look będzie wyglądał tak czysto, schludnie i właśnie tak no z klasą. Także moim zdaniem to jest totalny must have. Ja lubię właśnie ten model z podwyższonym stanem, mocno podwyższonym stanem, bo one mają bardzo wysoki stan i z kantem. Także to są moje ulubione spodnie, natomiast no niestety poliestrowe, także zdecydowanie jakbym teraz była osobą, która ogląda ten film i chce sobie zbudować taką szafę, no to postawiłabym na coś bardziej naturalnego. I tutaj muszę się upewnić, jeśli chodzi o skład, żeby Wam dobrze powiedzieć. To jest tak, 58% wiskoza, 42% len. Także świetny skład, te spodnie były naprawdę tanie, bo kosztowały chyba stówkę. Ciężko jest je znowu dostać, one są z H&M-u, bo właśnie szukałam też dla teściowej. No niestety są wyprzedane non-stop, ale wiem, że H&M Powtarza właśnie fajne takie naturalne wzory spodni i też mają fajne joggersy albo z takiej samej tkaniny, albo z bardzo podobnej mieszanki, właśnie tutaj z wiązaniem i w gumkę. Natomiast no, były mega podobne, ja mierzyłam jedne i drugie, ale te troszeczkę bardziej do mnie przemówiły, właśnie takie typowo zapinane, one też są w kant, natomiast przez to, że są właśnie z takiej, a nie innej tkaniny, czekajcie, zasunę tutaj, żeby to lepiej wyglądało, przez to, że są właśnie z tej tkaniny, to tworzą codzienny, ale troszeczkę bardziej elegancki look, plus właśnie to, że są w kant i mają bardzo wysoki stan. No i to jest ten rodzaj spodni, który ja uwielbiam na lato, ponieważ mimo że są długie, to przepuszczają powietrze idealnie, nie grzeją jakoś tak bardzo jak właśnie poliestrowe, no niestety. Więc są naprawdę cudowne dla osób takich jak ja, które <laughs> nienawidzą się pocić, no powiedzmy sobie to wprost. Ja nie jestem stworzona do takich upałów. Moją idealną porą roku pod względem temperatury jest wiosna. No niestety teraz mamy takie upały bardzo często, dlatego ja stawiam właśnie wtedy na takie naturalne tkaniny, a te poliestry noszę w chłodniejsze dni, kiedy mamy, nie wiem, 20 stopni. Także na letnie, chłodne dni poliester jeszcze ujdzie, chociaż no tak jak mówię, polecam Wam, powtarzam się tutaj, ale naprawdę polecam Wam naturalne tkaniny jednak. No i jak widzicie, można dostać je też w dobrej cenie, no bo te spodnie kosztowały stówkę. I jeśli chodzi o ubranie, to przechodzimy do ostatniej kategorii, czyli sukienki. Sukienkę możecie mieć jedną w swojej szafie, naprawdę jedną, dwie czy pięć, nie musicie mieć ich 20, bo jeśli postawicie na dobry krój i dosyć taki neutralny kolor, to naprawdę stworzycie mnóstwo, mnóstwo stylizacji na lato, grając samymi dodatkami. Także ja się tego nauczyłam w ostatnim czasie i bardzo, bardzo się cieszę. Oczywiście no ja tworzę swoją markę, tworzę też content taki trochę modowy ostatnio i lifestyle'owy, więc staram się Wam pokazywać różne opcje i tych ubrań w swojej szafie mam sporo. Natomiast no wiem, że da się, naprawdę da się przy niewielkim budżecie albo po prostu przy takiej minimalistycznej szafie, jeśli nie chcecie mieć dużo rzeczy, stworzyć masę stylizacji. I tutaj chciałabym Wam pokazać moje takie typy, z których da się stworzyć właśnie jak najwięcej stylizacji. I po pierwsze jest to sukienka koszulowa. Ja mam kilka sukienek koszulowych, co prawda w swojej szafie, ale jedna tego typu zdecydowanie wystarczy. Ją kupiłam w promocji w Zarze za 70 zł, także super. Ona jest bawełniana, właśnie taka koszulowa z kołnierzykiem, ale nie jest to taka typowa zapinana koszula, więc troszeczkę bardziej taki dziewczęcy look uzyskujemy. Natomiast ja ją stylizowałam już i na elegancko, ze szpilkami, z jakimiś sandałkami, ale też na co dzień z klapkami brązowymi, czarnymi, z paskiem.
z opaską jakąś na głowie. No naprawdę na masę sposobów taką sukienkę założycie. I tutaj kolejna propozycja mojej marki, ta jest, z Zary powiedziałam, ta jest właśnie mojej marki Blairme i jest to klasyczna, mała, czarna, taka bardzo prosta forma. To jest to samo, co mam na sobie, tylko że w kolorze czarnym. Bardzo prosta forma, którą również wystylizujecie na mnóstwo różnych sposobów i praktycznie na każdą letnią okazję. I teraz dwie moje kolejne propozycje sukienek. No to tak, po pierwsze sukienka, która jest naprawdę taka odkryta, chłodna i na sezon wakacyjny świetnie się nada i jest to ten bardzo, bardzo popularny model z Zary. Ja się długo zastanawiałam, czy chcę mieć taką sukienkę, w której chodzi pół miasta, ale z drugiej strony jak ją przymierzyłam, poczułam się w niej świetnie, plus ona ma naprawdę bardzo mocno odkryte plecy, tylko wiązane na takie sznurki, dzięki czemu w takie największe upały jest w niej naprawdę mega przyjemnie, tym bardziej, że tutaj mamy naturalny skład i ona była w bardzo dobrej cenie, chyba 119 zł, także no nie dziwię się, że tak dużo osób się na nią zdecydowała i była chyba w trzech kolorach dostępna, także moim zdaniem naprawdę bardzo fajna opcja, wygląda mega dziewczęco, natomiast no tak jak mówię, jest taka bardziej odważna, odkryta, więc najbardziej moim zdaniem pasuje właśnie na wakacje. I kolejna sukienka, którą warto w swojej szafie mieć, to taka sukienka, która robi całe show i jest po prostu taka bardziej widowiskowa, ale też możemy ją wystylizować na wiele sposobów i moim zdaniem takim idealnym przykładem tego typu sukienki jest sukienka właśnie Blairme Sofia i to jest po prostu moja najpiękniejsza sukienka w szafie. Ona robi stylizację, nie trzeba tutaj kombinować, natomiast można ją właśnie założyć na przykład z białymi sandałkami, wygląda mega elegancko, ale też z koszykiem i z klapkami uwielbiam nosić, albo z karmelową torebką. Naprawdę tutaj ilość kombinacji jest nieskończona i ona jest właśnie z takiej oddychającej tkaniny, plus ten przepiękny, klasyczny, czerwony odcień, do którego się ostatnio przekonałam. No ja jestem zakochana, naprawdę cudo. Jak ją zakładam, to czuję się, jakbym była na wakacjach we Włoszech. Ona tak po prostu wygląda. No jest cudowna. No i wybaczcie mi, że skłamałam, mówiąc, że to była ostatnia kategoria, zapomniałam o marynarkach, ponieważ, no tak jak mówię, ja raczej teraz, jak są takie upały, to rzadko zakładam coś jeszcze na wierzch na siebie, natomiast jak wychodzę wieczorem albo rano, jak jeszcze nie zrobi się cieplej, no to fajnie zarzucić sobie marynarkę, czy dla zmarzlaków, nawet latem, jak jest troszeczkę chłodniej. Moim zdaniem bardzo fajne będą marynarki. Oczywiście to wszystko zależy też od Waszego trybu życia, bo jeśli większość czasu spędzacie, nie wiem, gdzieś za miastem, nad jeziorem, no to może niekoniecznie, może wtedy lepszy będzie jakiś sweterek, kardigan, coś takiego. Natomiast dla mnie, ja uwielbiam marynarki, nawet tak w takim bardziej sportowym wydaniu ze sneakersami. Ja po prostu kocham marynarki, mam ich sporo w swojej szafie i nie zamierzam z nich rezygnować, nawet jak <laughs> będę nad jeziorem, ale po prostu wiem, że jest wiele osób, którym by to przeszkadzało. Ale tak, postawiłabym na takie neutralne barwy. Brakuje w mojej szafie idealnej takiej ecru marynarki, takiej Białej przełamanej albo po prostu czysto białej. No i już mam upatrzoną, także myślę, że sobie na dniach zamówię, bo to jest moim zdaniem must have, który będzie pasował do wszystkich moich rzeczy. Ja uwielbiam jasne barwy, uwielbiam biel, uwielbiam beż. No i tutaj mam też beżową marynarkę z H&M-u, taką bardziej oversize, troszeczkę luźniejszą, a tutaj taką w stylu trochę jakby pożyczoną z męskiej szafy, dwurzędową marynarkę z Zary i ona też jest taka oversize, natomiast ja wzięłam XS, żeby nie była taka przesadzona. Też ją kupiłam w jakiejś promocji, natomiast nie chodzi o to, żeby konkretnie te rzeczy kupić, tylko dopasować zawsze do siebie dany model i jakoś tak do swojej sylwetki dobrać i do swojego stylu, więc po prostu marynarki czarna, beżowa, must have w mojej szafie. I przechodzimy do dodatków. Na pierwszy rzut idą buty. No i moim zdaniem, o, te buty z Ochnika to jest po prostu strzał w dziesiątkę. To są takie imitujące trochę klapki od Hermès Oran buty, bo mają bardzo podobny kształt, natomiast teraz na rynku znajdziecie ich naprawdę mnóstwo, ale powiem Wam, że ja kupiłam właśnie te dobrej jakości, z dobrego materiału stworzone i powiem Wam, że są świetne. Czuję się w nich cudownie, chodzę w nich non-stop, prowadzę w nich samochód, chodzę na spacery, wszystko w nich robię, w tych brązowych zwłaszcza chodzę non-stop i naprawdę to są najwygodniejsze buty na lato jak dla mnie. Tutaj mam również wersję czarną, wystarczą Wam naprawdę jedne takie dopasowane do większości rzeczy z Waszej szafy. Moim zdaniem brąz pasuje do wszystkiego. Jedyny minus tych czarnych to jest to, że farbują stopę. Także tutaj bym zwróciła na to uwagę, natomiast te brązowe to jest totalny strzał w dziesiątkę, no i oczywiście klapek na lato zabraknąć nie może. I kolejna kategoria, jeśli chodzi o buty, to wygodne, białe, moim zdaniem najlepiej buty, które będą pasowały do wszystkich Waszych stylizacji, czyli do sukienek, do spodni i do shortów i moim zdaniem takimi butami będą albo konwersy, jeśli jesteście fankami, albo właśnie sneakersy. Ja mam te sneakersy marki Wojas akurat i powiem Wam, że je uwielbiam, jakbym miała wybierać między jednymi a drugimi. Kiedyś zdecydowanie poszłabym w konwersy, a teraz zdecydowanie właśnie w te sneakersy. I jeśli będziecie szukać sneakersów dla siebie, no to polecam właśnie zwrócić uwagę na takie delikatniejsze, lżejsze, niezbyt takie obciążające look. Te moje i tak już są na takiej podwyższonej, grubszej podeszwie, ale nadal moim zdaniem wyglądają zgrabnie. One trochę imitują McQueeny, natomiast no, nie są jeszcze na tyle właśnie ciężkie jak jakieś takie buty typu Fila, takie wiecie, ugly sneakers. Oczywiście też one mogą wyglądać fajnie w niektórych stylizacjach, ale moim zdaniem zdecydowanie do takiego bardziej klasycznego stylu pasują takie lżejsze sneakersy i one zawsze będą dobrze wyglądały i będą mega wygodne na dni, kiedy po prostu chcecie Totalnego w 100% komfortu. No i dalej dwie pary troszeczkę bardziej eleganckich butów, które też fajnie się sprawdzą na co dzień i po pierwsze są to sandałki na obcasie. Ja tutaj akurat mam na takim grubszym obcasie i powiem Wam, że te pokazuję Wam tutaj, natomiast nie polecałabym ich totalnie, bo są mega niewygodne, więc jestem w fazie poszukiwań jakichś sandałków właśnie w bieli albo ekri, albo w jasnym beżu, na cieńszym obcasie, takich bardzo wygodnych, także nadal szukam. Jak macie coś do polecenia, no to dajcie znać. I moje drugie ulubione buty właśnie na taką porę, no to są balerinki z Ryłko. Mam wrażenie, że balerinki się albo kocha, albo nienawidzi. Ja jestem w tej pierwszej kategorii, natomiast jeśli nie lubicie, to równie dobrze sprawdzą się na przykład mokasynki, czy takie loafersy bardziej, albo loafersy w stylu klapek. One też będą na podobnej zasadzie działały w stylizacjach. Ja akurat postawiłam na takie w stylu Chanel, beżowe z czarnym czubkiem. Jeszcze poluję na buty w stylu slingback, właśnie tych Chanel, czyli coś podobnego jak to, tylko że na obcasie. Bardzo podobało mi się z Bianca D, natomiast no już są nie do dostania nigdzie tak naprawdę. Ryłko ma podobne, ale nie podoba mi się trochę kolor, ten bazowy beż. No i tak o. Także szukam jeszcze, natomiast zdecydowanie bardziej wolałabym kupić sobie jakieś takie sandałki na niższym, cienkim, takim delikatnym obcasie, ponieważ moim zdaniem no sandałki, które są wygodne na obcasie, będą świetną alternatywą dla na przykład klapek, kiedy macie ochotę troszeczkę bardziej elegancko wyglądać, ale nadal czuć się komfortowo. Także no na lato moim zdaniem must have. Pokazuję Wam tutaj te po prostu jako przykład, ale zdecydowanie wybrałabym coś wygodniejszego i takiego bardziej klasycznego na szpilce. No i przechodzimy do torebek i moim zdaniem must have nad must have'ami w torebkach letnich to koszyk. No, pozostawiam Wam to do oceny, czy warto jest kupić koszyk, który nosimy tak naprawdę tylko no, latem, ewentualnie wiosną. Moim zdaniem no, zdecydowanie warto, bo podbija on cudownie stylizację i nawet taką bardziej elegancką stylówkę zmienia w taką troszeczkę bardziej na luzie, w codzienną po prostu stylizację i uwierzcie, że można kupić tanio przepiękny koszyk, ten na przykład taki trochę inspirowany Chanel. Kurde, nie pamiętam teraz nazwy tej torebki Chanel, no nieważne, w każdym razie no jest on lekko inspirowany. Ja go kupiłam dzięki e-bookowi Emilki Rosael, także tutaj od razu daję cynk i jest to koszyk marki Annafield, który kupiłam na Zalando za 100 z kawałkiem jakoś złotych i powiem Wam, że totalnie bym nie powiedziała, patrząc na niego na żywo, że on kosztował, nie wiem, 115 złotych, coś takiego, coś koło stówki, bo jest niesamowicie dobrze wykonany, taki elegancki, ale jednocześnie codzienny. No jest to dla mnie ideał, ale jeśli nie lubicie właśnie takiego bardziej, troszeczkę bardziej eleganckiego stylu tego koszyka, no to zdecydowanie możecie postawić na takie bardziej na luzie, takie duże kosze.
Albo takie malutkie kuferki w stylu koszyka. Jest tego teraz na rynku naprawdę mnóstwo, także to jest mój wybór, ale oczywiście pozostawiam wybór Wam, natomiast moim zdaniem koszyk na lato to jest must have. W ogóle postaram się też na Instagram, na Instastory powklejać jakieś takie moje propozycje tego, co jest obecnie dostępne w sieciówkach, czy ogólnie w sklepach. No postaram się. Postaram się bardzo, mam nadzieję, że mi się to uda, aby po prostu to Instastory było takim uzupełnieniem do tego filmu. Także mam nadzieję, że taki pomysł Wam się spodoba. Zaglądajcie koniecznie na Instagram. No i dwie torebki takie mniejsze, które ja najczęściej noszę obecnie, to tak, po pierwsze klasyczna, czarna, mała torebka w stylu takiego kuferka, mam do niej też długi pasek, także można spokojnie, tak wiecie, crossbody nosić na skos i mamy taką wygodną torebkę, której nie musimy w ręku trzymać, natomiast no ja lubię w ten sposób nosić torebkę albo tutaj, ale kiedy, no nie wiem, wychodzę z wózkiem, z zakupami, <laughs> z mnóstwem rzeczy, a nadal chcę tą torebkę mieć, no to spokojnie można ją w taki sposób wygodny założyć. Także czarna torebka, no całym rokiem jest must have i na lato moim zdaniem <laughs> też. Natomiast, żeby przełamać tą czerń, ale nadal pozostać w klasyce, która pasuje do wszystkiego, co tutaj Wam pokazałam, to jest moim zdaniem karmelowa torebka. Ta ma przepiękną formę. Obie te torebki są oczywiście z Pastelie, polskiej marki, którą tworzy Styloli. No i tutaj mamy akurat dodatek w postaci takiego łańcuszka, który możemy odpiąć, czyli może być bardziej elegancka, może być bardziej taka na luzie bez niego, natomiast ja przeważnie noszę i tak z tym łańcuszkiem. Możemy ją nosić w ręku właśnie tutaj, na łokciu, czy też tak samo jak tą czarną w stylu crossbody. I zobaczcie, mamy od razu taki bardziej luźny look. I moim zdaniem karmel przepięknie podkreśla i dodaje takiego smaczku stylizacjom, czy to białym, czy czarnym, czy nawet do czerwonej sukienki. Ja uwielbiam karmelowe dodatki, także właśnie dlatego moim zdaniem to są takie dodatki must have, bo one pasują do wszystkiego totalnie, a przepięknie podkręcają look. No i na koniec zostawiłam paski i tutaj mam takie trochę <laughs> pasujące do tych torebek. Oczywiście niekoniecznie trzeba to razem ze sobą nosić, ale świetnie one też podbijają jednak stylizację. Ja kiedyś w ogóle nie nosiłam pasków, jeszcze do niedawna, natomiast właśnie no tutaj nie ukrywam, że wiele moich obecnych wyborów zakupowych wynika z wpływu Rozael, także pozdrawiam Cię, Emilko, jeśli to oglądasz. No i właśnie dzięki niej polubiłam się z paskami i one faktycznie od razu dodają smaku stylizacji, nawet najprostszej, jeśli dodacie fajny, jeszcze kontrastowy na przykład pasek ze stylizacją, to wygląda cudownie. Karmel pasuje też do wszystkiego, tak jak mówię, ale na przykład biel z czernią, czy po prostu jak macie całą czarną stylówkę i nie chcecie już tutaj sobie podbijać dodatkowym kolorem, no to czarny pasek również będzie wyglądał świetnie, tym bardziej z taką piękną klamrą.
I to są paski oba z Pastelier. No i jeśli chodzi o przegląd, to by było na tyle. Sporo tego jest, natomiast no tak jak mówię, możecie wybrać tutaj tylko coś dla siebie, co będzie inspiracją do tworzenia takiej właśnie minimalistycznej szafy, albo po prostu możecie się zainspirować stylizacjami, które Wam za chwilę pokażę. Tak jak mówię, pokażę Wam tutaj tylko kilka w skrócie, ale zapraszam na Instagram, gdzie pojawi się na pewno Reels, w którym pokażę Wam, jak te rzeczy ze sobą mieszać. Właśnie co jest najlepsze w tej mojej szafie, którą Wam tutaj pokazałam, to, że wszystko do siebie pasuje. I tak naprawdę wybranie stylizacji teraz nie zajmuje mi długo czasu, bo tylko biorę, nie wiem, pierwszą rzecz stąd i pierwszą rzecz, jeśli chodzi o bazę górną, obojętnie jaką rzecz, jeśli chodzi o bazę dolną i wszystko wygląda ze sobą fajnie, dodaję tylko któryś z dodatków, buty też praktycznie wszystkie będą pasowały, zależnie od charakteru stylizacji, czy zależnie od tego, gdzie wychodzę. No i mam gotowy outfit. Także to jest to, co ja pokochałam właśnie w takiej minimalistycznej garderobie. Nie muszę się zastanawiać dłużej i nie jest tak, jak było kiedyś, że szafa jest moja wypełniona ubraniami po prostu po brzegi, a zawsze muszę się zastanawiać, co założyć i co do czego pasuje, albo kupiłam, nie wiem, 5 czy 10 sukienek we wzory i nie mam do nich butów i muszę iść i kupić kolejną rzecz, bo po prostu żadne buty mi nie pasują, albo żadna torebka, tak? Także tego tutaj unikamy. Mam nadzieję, że ten film Was zainspirował. Ja już Was zostawiam. Pokażę Wam na końcu kilka stylizacji, natomiast już się z Wami żegnam. Dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnym filmie. Zostawcie kciuka do góry, jeśli ten film przypadł Wam do gustu. Do zobaczenia!
I once loved a girl, but she don't love me anymore. And the pain, it comes in waves like it's washing me.